Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na żywo ze studia Telewizji Pomerania w Centrum Handlowym Galaxy. Magda Suchodolska, Sylwester Perowicz prowadzą dzisiaj odcinek dla Państwa. Z nami jest pierwszy gość, pierwszy gość na pewno, na którego na pewno Państwo czekacie, nasza pani psychoterapeutka Alicja Jankowska. Witamy.
Dzień dobry Państwu.
Pani Alicjo, my dziś rozmawiamy na temat e, początku szkoły, bo wrzesień jest takim przełomowym momentem e, nie tylko dla osób młodych, które rozpoczynają edukację, ale także dla e, osób dorosłych. Ja chciałbym, żebyśmy wyszli od tego tematu właśnie od osób dorosłych, bo często wydaje nam się, że to osoby młodsze bardziej przeżywają i te, które idą do szkoły, ale wiemy, że to jednak często jest decyzja rodziców. No właśnie, Pani Alicjo, jak to jest? Czy to rodzice sugerują nam wybór tej szkoły i dlaczego rodzice chcą, abyśmy się uczyli?
Jest to bardzo trudne i mądre pytanie. Dlaczego rodzice chcą, żebyśmy się uczyli? Otóż żyjąc w cywilizacji, e, niestety musimy brać pod uwagę e, wszystkie jakby obramowania takie dookoła człowieka. Im lepsze wykształcenie, im lepszy zawód, tym lepiej jakby możemy się później ustawić w życiu, czyli mieć wyższą rangę społeczną, bo to jest bardzo ważne. Z jednej strony ta ranga społeczna to jest takie zadośćuczynienie, też jakby taka próżność dosyć, a z drugiej strony jest to sprawa finansów, jest to sprawa ekonomiczna i dlatego to jest bardzo ważne. I ten moment, kiedy dzieci pierwszy raz idą do szkoły, dla rodziców jest wielkim przeżyciem, bo muszą dziecko skierować do takiej szkoły, która przynosi później jakby profity. Więc czy to będzie szkoła z językami, czy to będzie szkoła publiczna, czy to będzie szkoła prywatna, czy to będzie zawód. Rodzice muszą to rozważyć, ponieważ dziecko, czy ma lat sześć, pięć czy siedem, czy dwanaście, czternaście, jeszcze nie ma tego wyczucia i nie wie, co dla niego jest najlepsze. Nawet dziewiętnastolatki, które zdają matury, czy osiemnastolatki, też nie bardzo wiedzą, na jaki kierunek studiów wybrać. Zawsze właśnie warto się sugerować rangą społeczną i sprawami ekonomicznymi. To jest jakby jeden wariant. A drugi to rodzice najczęściej jakby chcą realizować poprzez dzieci swoje potrzeby. Czyli jeżeli tatuś chciał y, grać na jakimś instrumencie, no to teraz synka czy córkę się pakuje do szkoły muzycznej albo do ogniska muzycznego. Albo jak mamusia y, na przykład śpiewała, no to dziecko się pakuje do chóru albo gdzieś tam na indywidualne lekcje śpiewu. Więc za każdym razem jest to jednak taka sugestia rodziców i to, co rodzic ma w zanadrzu, jakby robi projekcję na swojego najmłodszego czy młodszego, swoje młodsze dziecko, żeby on zrealizował ich potrzeby. I proszę Państwa, też trzeba sobie zdać sprawę, że tak naprawdę za tą edukację zależni, są odpowiedzialni rodzice, nie nauczyciele, nie szkoła, nie dzieci, tylko naprawdę rodzice. Pierwsza rzecz, żeby nie straszyć dziecka szkołą. To jest bardzo ważne, żeby nie powtarzać, no jak pójdziesz do szkoły, to już ci się ukróci, to już nie będziesz biegał po podwórku, to już nie będzie roweru i tak dalej. Więc nie straszyć dziecko szkołą. Drugie, nie krytykować nauczycieli głośno przy dzieciach. Y, oczywiście nauczyciele są różni, jedni bardziej zaangażowani, drudzy mniej, ale wszyscy muszą skończyć studia, więc przynajmniej w jakimś procencie mają opanowany materiał, na pewno dużo większym niż często rodzice i dzieci, więc żeby nie krytykować tych nauczycieli, bo my jesteśmy akurat przyzwyczajeni i karmimy swojego krytyką innych osób, ale w szko- jeżeli chodzi o szkołę, to nie warto, bo dziecko bardzo szybko chwyta taką negatywną ocenę rodziców i później zniechęca się do niektórych przedmiotów albo zniechęca się do niektórych nauczycieli i zaczynają się kłopoty już nie rodziców, a ucznia, więc żeby do tego nie dopuścić, nie krytykujmy tych nauczycieli. Wspierajmy za to dzieci i ciągle powtarzajmy im, po co idą do szkoły, więc żeby poprawić, żeby zdobyć zawód, żeby zdobyć wykształcenie, żeby rozwinąć umysł, żeby rozwinąć w sobie kontakty społeczne, żeby się nauczyć przede wszystkim tego, czego dom nie nauczy, czyli wiedzy najczęściej, wiedzy prawniczej, medycznej czy jakiejś innej i za każdym razem to trzeba dziecku dokładnie tłumaczyć, bo rodzic co rano idzie do pracy, najczęściej jest tak, a dzieci idą do szkoły, więc to jest ich praca, czy one będą miały lat pięć, czy one będą miały lat kilkanaście, czy dziesięć. To studiowanie, uczenie się to jest bardzo, bardzo poważna praca która w efekcie ma przynieść właśnie zdobycie zawodów bądź wykształcenia, czyli tak naprawdę tą rangę społeczną i tą, tą rangę ekonomiczną. Także
Ale Pani Alicjo, bo Pani mówi o takich celach, celach, które możemy bardzo, bardzo w dalekiej przyszłości gdzieś tam sobie wymierzyć, że zdobywamy jakąś tam rangę, bo mamy konkretne wykształcenie i tak dalej. Skupiając się na tych takich bliskich celach, czego oczekiwać mogą młode osoby, młode osoby w naszym wieku, tak jak ja z Magdą, jeżeli chodzi o zdobywanie edukacji względem samej tej edukacji, tak, choćby studiów, jeżeli chodzi o takie bieżące efekty. No a z drugiej strony mówimy tutaj też o relacjach rodzice-dziecko, tak? Czego my możemy oczekiwać od naszych rodziców, czy nasi e, młodsi koledzy i koleżanki mogą oczekiwać od rodziców jako takiego wsparcia na tej drodze edukacji?
no, po pierwsze właśnie to, co powiedziałam, żeby rodzice nie wprowadzali takiego elementu, że szkoła jest niedobra, szkoła jest zła, nauczyciele są źli. To jest bardzo ważne, żeby ym, dziecko, które idzie do szkoły czy na studia, zdawało sobie sprawę z tego, że tam są przygotowani do zawodu ludzie, którzy przekażą, przekażą odpowiedni ładunek wiedzy. Ja często spotykam się z młodymi ludźmi, którzy mówią, a na moim kierunku studiów to taki przedmiot jest niepotrzebny, taki niepotrzebny, taki niepotrzebny. To ja wtedy mówię, no to bardzo dobrze, zrób reformę tych studiów, zastanów się, jakie przedmioty wprowadzić jeszcze, a jakie wykasować, opracuj to, wyślij do Ministerstwa Edukacji i być może to będzie jakby przyczynek do tego, co dalej, co dalej będzie się działo z tą edukacją, z tym kierunkiem. Proszę Państwa, kierunki edukacyjne są pomyślane tak, żeby rozwijać myślenie, logikę, żeby nauczyć młodego człowieka wybierania informacji, dobierania sobie informacji, żeby nauczyć go korzystania z literatury, żeby umiał się posługiwać czytaniem, pisaniem, no i jeszcze matematyką by się przydało, żeby ta nasza wiedza wykraczała poza sto, liczenie do stu i poza tylko język polski, tak, żeby ona wykraczała dużo dalej. Im będziemy bardziej wyedukowani, im będziemy umieli więcej i zdobędziemy w szkole więcej, tym później jakby lepiej będzie nam się działo w naszym życiu. Ja kiedyś pojechałam z młodymi swoimi wnukami za granicę i okazało się, że piętnastoletnia moja wnuczka świetnie mówiła po angielsku. Do tej pory jakby nikt tego w niej nie odkrył. Ciągle na, kazano jej się ucz, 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 a tutaj dziewczyna, prawda, mówiła świetnie.
I właśnie nawiązując też do tego, bo od kilku lat obserwujemy taki trend, że zarówno w gimnazjach, właśnie wprowadza się to już w gimnazjach, a w szkołach średnich już od dłuższego czasu, klasy profilowane.
Klasa dziennikarska, pra-, klasa prawnicza, klasa medyczna, e, biologiczna. Jak dobrać dziecku tą klasę? Jak pomóc dziecku wybrać taką klasę?
Ja myślę, że tego do końca nikt nie wie, bo to jest taką tajemnicą. Chodzi o tą metaumiejętność, którą każde dziecko ma gdzieś tam w sobie i musi to rozwijać. Ale jeżeli, jeżeli mając lat naście zacznie interesować się dziennikarstwem, to zacznie rozwijać w sobie i zaspokajać taki głód wiedzy, bo dziennikarz to jest to człowiek, który bardzo dużo musi wiedzieć na różne tematy, więc jeżeli zaczyna wcześniej, no to się bardzo będzie interesował historią, polityką, ekonomią, filozofią, prawem, różnymi innymi dziedzinami i później to gdzieś tam mu się będzie układało i on, kiedy skończy gimnazjum, już będzie wiedział, jakie liceum wybrać albo jakie studia wybrać sam. Nie rodzice, tylko sam.
Myślę, że właśnie ta decyzja jest bardzo istotna odnośnie tego, jaki kierunek wybieramy. Szanowni Państwo, pamiętajmy o tym, abyśmy wspierali nasze dzieci, aby wspierać nas, drodzy rodzice, w tym, jak idzie nasza edukacja. Naszym i Państwa gościem była pani Alicja Jankowska. Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie, a już teraz serwis informacyjny, po którym wracamy do studia Telewizji Pomerania, które, przypominamy, od września jest wydłużone. Będziemy z Państwem dzisiaj, od dzisiaj już do godziny dziewiętnastej. Dużo ciekawych tematów przed nami, więc proszę zostać z nami.